Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy z Ermioni. Ermioni, miasteczko na półwyspie Peloponez. Tyle było z kontentu.
No to gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w Ermioni. To jest takie małe miasteczko na półwyspie Peloponez. Jest słońce, są wąskie greckie uliczki, budynki z okiennicami. Typowo grecko.
A co się jutro rano będzie działo?
Tak, i w każdy czwartek, jeśli chodzi o tą miejscowość, jest cotygodniowy targ. I zjeżdżają się tutaj z okolicznych miasteczek i wiosek Grecy na targ, na którym można kupić podobno wszystko.
I smażą suwlaki.
Mam nadzieję, że to sprawdzimy. Suwlaki, tak, też podobno. Mam nadzieję, że jest to dalej aktualne.
A miasteczko wygląda tak.
Zobaczymy. Ty, a czemu ci jedni stoją na żaglu?
Matołki jakieś.
Cioł.
Obudziliśmy się dzisiaj wcześnie, gdyż idziemy na targ lokalny. Będą tam świeże, lokalne produkty i podobno jakiś street food. Zobaczymy. Market z daleka wygląda tak. Widać jakieś stragany, parasolki. Mam nadzieję, że znajdziemy coś fajnego. A jeszcze muszę patrzeć pod nogi, bo idę tutaj wzdłuż wody, więc <laughs> nie chciałbym się kąpać przymusowo. Zobaczymy, co będzie dobrego. Jak widzicie, mięso jest bardzo świeże. Świeże mięsko, co Ewa? Idziemy na markecik, już tam widzę grill rozpalony, więc już wiem, że nasze klimaty. Zaraz coś będziemy testować, bo głód nas straszny z rana złapał. Trochę to przypomina właśnie azjatyckie markety. Jakieś doniczki, świeże ryby, warzywa to miało być. No, jemy suflaki od kapitana. O, zdecydowanie takiego szaszłyczka sobie ściągniemy. Widzicie, rybki, krewetki. Niestety mamy mały problem z prądem, więc lodówka nam nie działa. Nie możemy wziąć na zapas. A wczoraj jedliśmy tak dobrą ośmiornicę, że nas kusi, żeby coś z nią podziałać. Oho! Widzę coś, co na pewno zainteresuje naszą załogę.
Mianowicie winko. I nie tylko. To ja chyba tutaj będę coś próbował. I klasyka każdego bazaru na całym świecie, gdzie byliśmy, czyli kukurydza gotowana. Tutaj w wersji podgrillowanej. Ja mam suwlaka. Słuchajcie, najlepsze mięso, jakie tu jedliśmy. Tak. <laughs> Tutaj rzemiosło wyciągania kupy z krewetek.
Tam tylko może.
Będzie czosneczek, pikantna papryczka, krewety, cytryna, pietrucha. I będziemy w tym maczać chlebek, bo zostało nam trochę chlebka z przedwczoraj, więc jest już nieco bardziej taki odleżały, podeschnięty i będzie idealny do maczania w oliwie. Prawda?
Ale przekroiłam to od razu w nos fason.
Jest mocna, tak. Ja powąchałem ją przez skórkę i ona już była taka bardzo mocna. Czyli czosnek, wino i oliwa, szczypta soli. Już jest pysznie. U góry.
Ty taki pijesz, nie?
Moje ulubione, dziękuję.
Krewety się już czerwienią.
Teraz je poprzewracamy.
Masz lepsze winko?
Mam piwko. Dziękuję.
Gotujemy jak na prawdziwym okręcie z napojami. Jeżeli pierwszy raz robicie krewetki w pancerzyku, tak wyglądają surowe. Tak wygląda, jak je smażycie. Chityna w pancerzu zmienia kolor na czerwony. Tak wyglądają po usmażeniu, więc większość krewetek, bo są też krewetki czerwone, ale większość krewetek zmienia kolor na czerwony po usmażeniu, po obróbce, więc jak kupujecie mrożone i są pomarańczowe, to najprawdopodobniej były już obgotowane wcześniej. Z racji, że robimy ich bardzo dużo, to najpierw je podsmażymy, a potem jeszcze je poddusimy z winem, z oliwą. Przed podaniem posypiemy pietruszką, którą mamy tutaj przygotowaną. Będzie pycha. Będzie pycha?
Będzie pycha.
Będzie pycha. Nasze krewety już czekają. Ewa robi piękny jeszcze sosik na bazie wina, oliwy, czosnku, pietruszki, odrobiny chili. Mniej więcej to, co były w nim smażone, tylko jeszcze tak, żeby polać pięknie.
I do tego chlebka będzie absolutnie fenomenalne.
Jest misiu taresik, co wniosły za
Trochę to pomieszamy.
Wow.
Może być? I w takiej oto scenerii
Pięknie wygląda, nie?
między pięknymi greckimi wyspami.
Nie chcesz bardziej? Zobacz, jak fajny. <laughs>
Budzi da jakieś łyżkę.
Teraz ostatnia rzecz.
Ale po co ci łyżki?
Pesteczkę zabieram. <laughs> No hejka. Ale wypadł, ale by było. Chyba by po mnie wrócili, ale telefon by się zamoczył. Płyniemy właśnie do Poros. Piękna, słoneczna pogoda, niestety żagiel ledwo pracuje. Natomiast kupiliśmy na tym targu dziś rano krewety. 15 euro za kilogram świeżo łowionych krewet. Powiedzieliśmy Grekowi, żeby sypnął za 20 eurasów, więc troszkę więcej niż kilogram. O, widzieliście, jak Ewa robi w winie, w oliwie, pycha. Po prostu pycha, nie wiem, po co my do tych knajp chodzimy wieczorami. Chyba przestaniemy. Natomiast jest zdecydowanie pięknie grecko. Grecy mają takie powiedzenie siga siga, czyli spokojnie, spokojnie. I tak właśnie sobie tutaj funkcjonujemy. Pięknie. Zresztą zobaczcie na Macieja. Maćku, jak jest? <laughs> I tak właśnie nam mija dzień. No, ładna miejscóweczka. To jest właśnie Poros. Szukamy miejsca do zacumowania. To wygląda legitnie.
Budzi z Maćkiem.
Poszli na romantyczny spacer.
Jesteśmy jeszcze w tawernie niedaleko portu. Ewa, pamiętasz, jak się tawerna nazywa? Wrzucimy wam w opisie. Kavolos, Kavalos, coś takiego. Wolos jest na końcu. Ewa zamówiła zieleninkę, fetę z oliwą. Tutaj Jacek wcina świnię z czosnkiem i ziemniakami. Karavolos się nazywa tawerna. O, już się dowiedziałem. Mamy tu też bakłażana z mięskiem beszamelem, fryteczki, wiejską kiełbaskę. A piwko podają takie zimne, że nie wiem, czy to widać na filmie, ale aż piana zamarza. Więc super, jest zaraz koło portu, więc ekstra. Specjalnością podobno są ślimaki, ale nie braliśmy. Natomiast wszystko jest epickie, a to spróbujemy otworzyć, przypomina musakę, ale moim zdaniem jest lepsze.
Zakręcić oliwę, czy jeszcze będziesz dolewał?
Jeszcze będę dolewał. Dzisiaj na śniadanko robimy masową produkcję tostów. Tutaj już mamy furę tostów, zaraz zrobimy jeszcze. Ewa zrobiła pyszne cacyki, bo w Grecji jemy cacyki cały czas. I prawie grecką sałatkę ze zdecydowaną przewagą pomidora.
Ale cała reszta jest taka jak w greckiej sałatce, tylko w mniejszych proporcjach.
Tak jest. Więc zaraz oto z takim widokiem będziemy sobie wcinać śniadanie.
Wpłynęliśmy sobie już w drodze powrotnej do Aten w taką małą zatoczkę jeszcze i mamy przerwę na nurkowanie, wygłupianie się, skoki do wody i pływanie. A ta wyspa, którą widzicie z tyłu, to jest wyspa słynąca z hodowli pistacji. Ale nie wiem, jak wygląda drzewo pistacjowe niestety. Może to któreś z nich.
Idziemy na szaber?
Nie jest tak prosto tam wyjść, już próbowałam. <laughs>
Idę łowić ryby.
Oby z sukcesem.
Przed nami Ateny, do których zmierzamy. Tam daleko już widać Ateny. Powinniśmy być tam około 17. Nocujemy dzisiaj jeszcze na łodzi. I trzeba kończyć tą wycieczkę powoli. Ostatnie promienie słońca się łapie. I wieczorkiem jeszcze jakieś cacyki i greckie białe wino. Obowiązkowe.
2, 3, Tam jest czwarty, piąty.
Jest!
No i mamy delfina.
Delfiny!
Delfiny!
Ale ładny, jeju, Jacek!
Tam są dwa następne!
Schowały się.
Jest!
Jest!
Jest! Jest!
Jest!
Trzeci!
Na wyspę płyną.
<laughs> Są trzy.
Zaraz zobaczysz. Tam były.
Są! Tam wyskoczył, tam jest następny.
O, jest! Widziałeś?
Teraz jakoś tak marnie. I tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
O, dwa.
I następny, ale wolniutko sobie płyną.
No, trafiliśmy na delfiny.
Delfiny!
Mamy delfiny.
Tam dalej też.
Tak.
Jesteśmy już w marinie, z powrotem w Atenach. Patrzcie, jaki piękny zachód słońca z widokiem na maszty. Raz jeszcze mała wycieczka na lotnisko i wracamy do Wrocka. Dzień doberek. Jest 7:30. Jesteśmy już popakowani. Do 9:00 musimy opuścić jacht. Zaraz jeszcze jakieś śniadanko sobie chyba wetniemy na pokładzie i lecimy. Bardzo fajny, bardzo fajny czas w Atenach. Piękne widoki. No, gorąca pogoda, szkoda, że nie powiało więcej. Ale poza tym ekstra. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie lajka, dajcie suba. Napiszcie, co byście chcieli zobaczyć, a może co byście chcieli zjeść. Jakiś przepisik wrzucimy. Do zobaczenia.